Cześć, cześć, cześć i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Agar.io. Jest to drugi odcinek. Odpalimy sobie tylko potionkę, żeby... Potionka jest odpalona, dobra. Startujemy. Cyk. No dobra, jakby to zrobić, żeby... No, <laughs> próbował nas zjeść, ale mu nie wyszło. Jakby to zrobić, żeby jak najszybciej urosnąć, kurde, aż... Eat viruses 0 na 1. No, musielibyśmy zjeść wirusa. Nie wiem, jak wygląda wirus. Gdzie on? Co to jest wirus? Czy to jest wirus? To jest wirus? Czy co? Spróbujemy sobie jakoś tak zrobić w miarę, żebyśmy nie padali, bo kurde no... Lipszton trochę, gdybyśmy tak się wyłożyli. No, prawie dwusetkę mamy. No, jest dwusetka. Nice. Murda. Murda jest trochę większa od nas. O, 37 miejsce. No, nie, najgorzej nie jest, nie? O, gdzie uciekał przed nami, tak? No nie zeżrę go, serio? Pierdziele, no. Walochę. Dobra, lecimy tak. Spieprzamy. Spieprzamy przed nimi. A, zeżarł mnie. Frajer. Frajer bombka. Dobra, Rumunia. Omijamy. No, trochę nas poszatkował, nie powiem. Ale nie jest najgorzej, co? Nie, nie, tylko żeby X-a nie kliknął. Ale go zrobiłem, co? Nie wierzę. O cholera jasna, co tu się dzieje? O nie, mnie też zjadł. Boże, on to top 1 był. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, lecimy sobie. Mass boost.
Tam poszli się atakować. Poker face, zeżre nas zaraz. Trzeba trochę urosnąć. Trzeba trochę urosnąć. Urośniemy trochę i spróbujemy kogoś zaatakować. Myślę, że spróbujemy kogoś zaatakować. Jakoś go tak ukąsić, coś porobić, bo kurczę no. Ale porobiłem, co? Zawodnik porobiony. Ja pierdzielę, ale się porobiło. Ej, ale nadal żyje. Nadal żyje. Ha. Śmiesznie. Jesteśmy na tej samej mapce co wcześniej w ogóle. No, trochę nas poskładało. Nie powiem. O, złaź, złaź ode mnie. Dobra, 65. miejsce. Spróbujemy, kurde, no. Myślę. Ten stoi w miejscu. Ten go zje, ta. Spoko. Nie wiem, jaką mamy masę, przez to, żeśmy zginęli wcześniej. O, zostaw mnie w spokoju. Nie! <clears throat> No, ale powiem szczerze, że tutaj przeżyliśmy ostro. Więc, no, całkiem, całkiem. No nie, no naprawdę. Czekamy trochę. 30. miejsce, no. Nie jest za dobrze, nie jest za dobrze. A jakoś bardzo źle to też nie jest, nie? 477, no dalej nie pokazuje nam masy naszej.
Zeżarłbym go chyba, jakbym na niego wszedł, co? Czy nie? No właśnie. To nieźle, że się wtrążalił ziomuś. No, ale powiem szczerze, teraz to jest tutaj... Próbujemy, próbujemy. 561, no. Na razie rekordzik mamy. U nas, na... Nie, no! Kurka, rurka, no, było blisko. Było blisko, kurde. Było blisko. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam, że byliście ze mną. Jeżeli wam się podobał odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, a także zapraszam was na inne moje filmy, które znajdziecie oczywiście na moim kanale. Także dziękuję, że byliście ze mną i cześć!